Mamy poniedziałek, ja dzisiaj rozpoczęłam sobie czytać serię Mazurscy w podróży, bo w piątek przyszły mi tomy od drugiego do szóstego, nie miałam tomu pierwszego, ale już dzisiaj mam, zdobyłam go, więc rozpoczynam swoją przygodę z Mazurskimi w podróży. Mazurscy w podróży to rodzina. Mama, tata, Jędrek, kuzynka Jędrka Marcela oraz Bunia, czyli babcia Jędrka oraz Marceli, a także mama taty. No i nasza rodzina postanawia wyruszyć w podróż po Europie. Rozpoczynają od Niemiec, czyli od Frankfurtu, później jadą do Francji, do Carcassonne i tutaj mamy prywatne zdjęcia autorki, tam we wstawkach będę Wam pokazywać, tak jak do tej pory to robiłam. Wam tam część pokazałam. Teraz, znaczy oni byli jeszcze wcześniej przed Carcassonne, byli w Orange, teraz są w Carcassonne i właśnie tutaj o każdym miejscu, w którym są, to jest to miejsce opisywane. Tutaj mamy Carcassonne, mamy ilustracje, jakieś takie ciekawostki o tym mieście. No, przefantastyczna książka, przefantastyczna seria to się zapowiada. Bardzo polubiłam bohaterów, szczególnie Bunię, która jest w sumie taką osobowością, która po prostu wprowadza wszystkich w dobry nastrój, chociaż mowa tutaj o czytelnikach, bo jej rodzina po prostu czasami ma jej dość, szczególnie synowa, która cały czas patrzy na nią spod byka, bo odwala nieraz takie rzeczy, <laughs> że głowa mała. Natomiast czytam, jestem na tej stronie 48, zaraz będę zaczynała rozdział 4. I tutaj rozdziały zaczynają się tekstem, co możemy w tym rozdziale znaleźć. Także naprawdę zapowiada się przygodowo, uroczo i w ogóle przepięknie ta książka jest wydana. No popatrzcie na tą wklejkę, to jest trasa podróży naszej rodzinki. Mamy Frankfurt, Orange, Barcelonę, Blanes, Cannes, Padwę, Wenecję, Wiedeń i kończy rodzinka swoją podróż w tym tomie na Wałbrzychu.
No także naprawdę fantastyczna książka dla całej rodziny, dla młodych, dla starszych. Ja mam 27 lat i super się przy niej bawię i też się uczę przy tym, bo nawet nie znałam, tak szczerze mówiąc, Carcassonne Orange, nawet nie wiedziałam, że jest coś takiego, że są takie miejsca w ogóle w Europie, także super i chciałabym może kiedyś jakby takie książki, gdzie mamy tych bohaterów i oni podróżują, to myślę, że większość z nas, jeśli tak zżyje się z bohaterami, będzie chciała kiedyś po prostu iść śladami mazurskich podróży, a jest to naprawdę mega fajny pomysł. Także no czytam sobie, bo bardzo się cieszę, że w końcu mogę zacząć sobie odczytać od tomu pierwszego. W ogóle fajnie sobie zacząć od tomu pierwszego, bo poznajemy bohaterów. Natomiast tomy od drugiego do szóstego można czytać nie po kolei, ale ja sobie będę kontynuować po kolei, będę Wam oczywiście o tych książkach we vlogach opowiadać, także z tą książką rozpoczynam sobie tydzień i później pewnie zabiorę się za tom drugi i w międzyczasie zobaczymy, co będę czytać, bo też na zmianę sobie czytam Słowika Kristin Hany, ale to do innego odcinka, do pierwszego odcinka serii Jedno Zdanie. Niedługo na kanale się pojawi, jak tylko skończę, jestem, no, zbliżam się do połowy, jeśli chodzi o Słowika. Także na razie ode mnie to tyle w sumie, bo nic ciekawego się dzisiaj nie wydarzyło, jedynie tyle, że w sobotę jedziemy z nauczycielami do Krakowa na spektakl do Teatru Słowackiego, gdzieś pochodzić po mieście i tak dalej, więc też może jakieś wstawki w tym vlogu dalszej części się pojawią. A teraz uciekam zatracać się w podróży mazurskich.
Mamy dzisiaj środę, jest po godzinie 17. Ten vlog będzie praktycznie <laughs> z 2 tygodni. W tamtym tygodniu byłam w Krakowie na wycieczce z nauczycielami z szkoły, w której pracuję. Byliśmy na spektaklu pod koniec dnia. Byliśmy na spektaklu w Teatrze Słowackiego w Krakowie. Na komediowym spektaklu Barabub, gdzie grał Paweł Małaszyński na przykład i Michał Korcz. I było bardzo, bardzo, bardzo śmiesznie. Mi się osobiście mega podobało. To był taki fajnie odprężający spektakl, który mi się mocno przydał. Natomiast w niedzielę pojechałam z rodzicami do Przemyśla. Byliśmy na kawie, na croissant, na spacerze i jak wracaliśmy, to jeszcze skoczyliśmy sobie do karczmy na obiad. I w tamtym tygodniu skończyłam w jeden dzień czytać Mazurscy w podróży. Daję jej 4 gwiazdki na 5. Naprawdę rewelacyjna książka. Bardzo taka z poczuciem humoru, z fantastycznie wykreowanymi bohaterami, z przepiękną grafiką, z fantastycznymi zdjęciami autorstwa autorki, co mega, mega mnie cieszy. W ogóle no, przewspaniale wydawane są te tomy. Ja już niedługo będę zaczynać tom drugi, ale jeszcze wcześniej będę czytała książkę, którą za chwileczkę Wam pokażę, w sensie sobie zaczęłam czytać. Naprawdę jestem zachwycona wydaniem tego tomu, ogólnie całej serii. Najnowszy tom, 7, wyjdzie w czerwcu, więc muszę wszystkie tomy nadrobić. Tutaj mamy całą trasę naszej rodzinki mazurskich. Mamy tutaj taki też element troszkę tajemniczy, takiej zagadki, w sumie może kryminalnej, ale naprawdę świetnie, świetnie się to czytało, pochłonęłam w jeden dzień, nie byłam w stanie się od niej zupełnie oderwać. To jest książka dla takiego relaksu. Jeśli szukacie książki, która ma Was po prostu odprężyć, gdzie zapomnicie po prostu o całym świecie, o swoich problemach, no to śmiało sięgajcie po Mazurskich w podróży, bo jest to książka dla całej rodziny. Świetnie będą się przy niej bawić dzieci, a także dorośli. Ja się fajnie przy niej bawiłam. Razem z Mazurskimi przenosiłam się w te różne punkty ich podróży. Było genialnie i Niedługo zabieram się za tom drugi. Zobaczymy, czy uda mi się przeczytać ten tom drugi w tym vlogu. Natomiast wczoraj zaczęłam sobie czytać Nasze światy. Jest to książka dla osób 16+. Została wydana przez Booksforia, czyli imprint Zielonej Sowy. Mamy tutaj takie rzeczy, jakby to powiedzieć, właśnie podróże między światami. Mamy Friends, Slow Burn Love, polską pisarkę. I mamy tutaj właśnie Suzy i Iana i z ich perspektywy są pisane rozdziały. I tutaj jest fajne to, że na każdej ze stron mamy wzmiankę, z czyjej perspektywy aktualnie ten rozdział czytamy. Kolejny dzień w biurze podróży między wszechświatami wywraca życie Suzy i Iana do góry nogami. Gdy oboje zostają oskarżeni o przestępstwa, których nie popełnili, czeka ich karkołomne zadanie. Aby przywrócić równowagę we wszechświatach i udowodnić swoją niewinność, Suzy i Ian muszą naprawić osie zdarzeń. Wyruszają więc w niebezpieczną podróż między wymiarami, która okaże się dla nich krętą drogą do poznania samych siebie i prawdy o tym, co ich łączy. Więc możemy się tutaj domyślać, że mamy wątek romantyczny i troszkę takie science fiction. Więc zabieram się za Nasze światy i mam nadzieję, że ta książka mi się spodoba. Pora kończyć tego vloga, żeby móc nagrywać kolejnego vloga. Skończyłam sobie czytać Nasze światy od wydawnictwa Booksforia. Daję tej książce 3 gwiazdki na 5. Nie porwała mnie, tak jakbym chciała, żeby ona mnie porwała. Ale co trzeba przyznać, to to, że jest to naprawdę bardzo oryginalny i fenomenalny pomysł na fabułę, gdzie mamy przemieszczanie się między alternatywnymi światami, gdzie możemy po prostu poznać inne wersje samych siebie. No fenomenalnie, to w ogóle wyszło autorce perfekcyjnie. Natomiast uważam, że tutaj zaszło coś takiego jak co za dużo to niezdrowo.
Bo naprawdę można się w tych światach po prostu pogubić. I można również było te niektóre światy zostawić i przenieść na przykład do tomu drugiego, bo naprawdę ta książka jest furtką do kontynuacji i tam można było poruszyć te inne światy, bo czytelnik może się w tych alternatywnych światach pogubić, w tych rzeczywistościach, ale to jest ogromny plus, że autorka wpadła na taki pomysł, gdzie połączyła po prostu młodzieżówkę z science fiction. Tak jak ja nie czytam science fiction, bo to nie są moje klimaty, tak tutaj naprawdę mi się podobało. No, nie ukrywam, że to było dobre, bardzo dobre, ale tak jak mówię, gdzieś tam, no, gubiłam się po prostu w tych światach. I to sprawiało, że ja tak opornie tą książkę czytałam. Nie czytałam z taką wielką przyjemnością, z taką radością, tylko kurczę, no sięgam, no chcę poznać dalsze losy bohaterów, ale wiem jednocześnie, że po prostu to będzie taki labirynt wśród tych światów, że znowu się pogubię i będę się denerwować na samą siebie, że nie ogarniam. Więc to jest jedyny zarzut, ale naprawdę polecam. Bardzo fajny motyw romantyczny, motyw przyjaźni, slow burn, więc jeśli czujecie, że to jest wasz klimat, to bardzo polecam Nasze światy. Ode mnie 3 gwiazdki na 5 i tak jak mówię, ogromny plus za to science fictionowe, alternatywne światy. I po drugiej stronie mam drugi tom Mazurskich. Ja jestem na stronie 212, 40 stron do końca. Tym razem nasza rodzinka jedzie od Berlina, Poczdam, Akwizgran, Paryż i tak dalej, i tak dalej. Kończymy no ogólnie we Francji. Natomiast to jest świetne. Ja po prostu uwielbiam tą serię całym serduchem i kończę ten tom i zabieram się oczywiście za tom trzeci, który już czeka na swoją kolej. Ode mnie tutaj 4 gwiazdki na 5. Ja jestem zachwycona, naprawdę zachwycona pomysłem, tymi ilustracjami, tymi zagadkami kryminalnymi, bo w każdym, tak chyba w każdym tomie jest i będzie zagadka kryminalna. Mamy te zdjęcia autorstwa autorki Agnieszki Stelmaszyk. Mamy fenomenalną rodzinkę Mazurskich, mamy tą Bunię, która tam naprawdę wprowadza taki czasami nerwowy nastrój wśród podróżników. Naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam tą serię.
Naprawdę mam ochotę dzięki tej serii podróżować. Chcę po prostu czasami iść śladami mazurskich i ciekawa jestem, gdzie tym razem wybiorze się rodzinka w tomie trzecim. Bardzo na to czekam i jakby nie patrzyłam tam do środka, po prostu chcę sobie skończyć tom drugi, zacząć tom trzeci i wtedy się przekonać, gdzie tym razem wyrusza razem z Mazurskimi. Naprawdę bardzo Wam polecam tę serię. To jest seria idealna dla każdego, dla całej rodziny, dla młodszych, dla starszych, dla dorosłych. No każdy będzie się tutaj świetnie bawił. I taka ciekawostka. Wydawnictwo Wilga szykuje coś genialnego w ramach promocji tej serii, więc no nic więcej nie mogę <laughs> Wam zdradzić, ale to jest coś grubego, naprawdę grubego. Ogólnie dzisiaj mieliśmy w szkole obchody Dnia Książki i była u mnie Patrycja, następna strona, która pracuje w promocji wydawnictwa Wilga i wydawnictwo Wilga dało każdemu dziecku książkę i po prostu to było cudowne wydarzenie. Strasznie się cieszę, że udało mi się to zorganizować, że Patka do mnie przyjechała do Rzeszowa. Co prawda była wczoraj i już pojechała. Dosłownie na niecałe 24 godziny zawitała tutaj do Rzeszowa i do mojej szkoły, w której pracuję. I co było takie urocze i takie cute, to to, że dzieciaczki prosiły mnie i Patrycję, żebyśmy się do tych książek wpisały, dały autografy. No, mega fajne i nie mogę doczekać się przyszłego roku szkolnego, i bo chcę coś zorganizować jeszcze lepszego, żeby więcej bookstagramerów po prostu do naszej szkoły zawitało. Skoro mam takie możliwości, to chciałabym po prostu je jak najlepiej wykorzystać dla takich dzieciaków, którzy nie są w stanie na przykład pojechać do Warszawy, a którzy po prostu czytają książki, dla których to interesuje, to chciałabym po prostu coś takiego zrobić, ale to plany planami. Do przyszłego roku to jeszcze sporo czasu, ale gdzieś tam moje pomysły już tam się w głowie klarują. To będzie tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Ja już nie mam pojęcia, ile ten vlog będzie trwał, bo go tak trochę rozciągnęłam mega w czasie. Ale dajcie mi znać, kochani, czy sięgniecie po Mazurskich podróży i czy czytacie w ogóle książki z elementem science fiction, tak jak to było w przypadku naszych światów. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!